Witaj serdecznie. Tym razem opowiem Ci, jak układać dietę w widoku posiłku. Jak to robić szybko i efektywnie, wykorzystując w pełni dostępne narzędzia, dzięki czemu zaoszczędzisz swój czas. Pacjenta, dla którego układam dietę, mam już wybranego. Jak dodajemy produkty lub potrawy do diety? Możemy to robić na trzy sposoby. Pierwsza metoda to jest metoda przyciągnij i puść. Domyślnie program dodał po sto gram danej pozycji do posiłku. Po dodaniu możemy zmienić ilość albo edytując masę produktu, albo potrawy, albo edytując miarę domową produktu czy też potrawy. Podczas edycji dobrze jest obserwować wskaźnik zapotrzebowania na energię, który podpowie nam, ile gramatury czy też ile miary domowej musimy użyć, aby spełnić zapotrzebowanie akurat na ten posiłek. Druga metoda dodawania ym, związana jest z podpowiedzią, która umożliwi nam dodanie wybranej pozycji według gramatury lub miary domowej. Od razu po zaznaczeniu wybranej pozycji wskaźnik zapotrzebowania na energię odnosi się do stu gram zaznaczonej pozycji. I tutaj też obserwujemy wskaźnik, kiedy zwiększamy masę, czy też plusikiem, czy też po użyciu scrolla, wskaźnik powiększa się coraz bardziej, pokazując tym samym, ile zapotrzebowania spełnimy, jeśli dodamy taką, a nie inną ilość produktu, czy też potrawy. W ten sposób łatwo możemy w pewnych sytuacjach dodać za jednym razem tyle, ile potrzebujemy. Jeśli oczekujemy podpowiedzi ze strony wskaźnika, aby podpowiedział nam, ile mamy dodać wybranej miary domowej, wystarczy, że ją zaznaczymy i też plusikiem zaczniemy zwiększać aż do informacji, kiedy osiągniemy sto procent. I właśnie dodajemy aż do momentu, jak osiągniemy spełnione zapotrzebowanie energię, co możemy kontrolować, obserwując kolor czcionki, czy to posiłków, czy to dni diety lub samej energii w posiłku. I tak żółty kolor oznacza zbyt niski poziom energii, zielony w normie, czerwony za wysoko. Jak dodać produkt do dodanej już potrawy jako jej składnik? Bardzo prosto, przeciągamy go na wysokość jej nazwy. Yy, możemy też oczywiście dodać mm, produkt ogólnie do posiłku, ale te, w ten czas zostanie on dodany jako osobny składnik. Co też jest wygodne w przypadku, kiedy na przykład oprócz obiadu dodajemy deser czy też napój. Przy konstruowaniu diet niskoglikemicznych szczególnie pomocne będą dwa wskaźniki. Wskaźnik indeksu i ładunku glikemicznego, na których wyświetla się prognoza wysokości indeksu ładunku dla wybranej pozycji.
I też po zaznaczeniu ta prognoza tyczy się stu gram wybranej pozycji. Wskaźnik ten, w szczególności wskaźnik ładunku glikemicznego, możemy wykorzystać jako przewodnik do kontrolowania wielkości porcji. Produkty z większym indeksem wymagają mniejszych porcji, aby uzyskać niższy ładunek glikemiczny i przy konstruowaniu diety niskoglikemicznej ten wskaźnik właśnie nam przy tym pomoże. Trzecia metoda dodawania do posiłków, ale tylko w odniesieniu do potraw, tyczy się skorzystania z dwóch zestawień. Zestawienie użyte potrawy bądź porcji do wykorzystania. Na zestawieniu obserwujemy, iż mamy do wykorzystania jeszcze pół porcji brukselki z patelni. Wystarczy, że ją przeciągniemy do posiłku. Zniknęła ona z zestawieniu, ale z zestawienia porcji do wykorzystania, ale pojawiła się na zestawieniu użyte potrawy. Na każdym z zestawień możemy dowiedzieć się, gdzie użyliśmy danej potrawy. Yy, możemy też zmienić jej masę na inną. Po dodaniu wybranej pozycji do posiłku, jakie operacje jeszcze możemy robić poza usuwaniem produktu czy też potrawy? Możemy oczywiście kopiować um, posiłek, korzystając z klawiszy funkcyjnych nad posiłkiem kopiuj i w innym posiłku wklej. Możemy też y, przenosić pozycję um, albo całą potrawę, albo wybrane produkty z posiłku do posiłku, przeciągając i opuszczając wybraną rzecz do wybranego posiłku. Możemy też zmieniać kolejność produktów między sobą metodą przyciągnij i puść. Możemy też zamieniać produkty na inne. Możemy też zamieniać potrawy na inne, jedne na drugie. Możemy też dodawać uwagi do posiłku w notatce, którą mam wyświetloną nad posiłkiem. Możemy y, tworzyć nowe potrawy z wszystkich składników znajdujących się w posiłku, klikając prawym klawiszem, korzystając z funkcji Zapisz posiłek jako potrawa. Zostaniemy przeniesieni do okna konstruowania nowej potrawy, gdzie zapisujemy ją i od tej pory już możemy korzystać z nowej potrawy.
Możemy też y, oczywiście w trakcie pracy korzystać z funkcji cofnij. Możemy też y, po wymianie jednego produktu na drugi, w przypadku na przykład owsianki, kiedy to wymieniamy jeden owoc na drugi, czyli na przykład banana na jabłko, możemy zmienić jej nazwę. W przypadku y, zamiany produktów y, w całej diecie, tą zamianę możemy oczywiście przeprowadzić po wejściu w menu produkty zamień. I tutaj możemy wymienić um, wszystkie wystąpienia danego produktu we wszystkich dniach i posiłkach diety na inny produkt. Możemy też skorzystać z zestawienia zamień nieakceptowane, gdzie mamy podział na zakładki nietolerowane, nielubiane i na zakładkę choroby. W trakcie pracy możemy również skorzystać z funkcji podejrzenia, w których posiłkach znajduje się wybrany produkt. Tą informację odnajdziemy na zestawieniu analiza według składników. Tutaj program nam wyświetli, w których dniach, w których posiłkach występuje dany produkt. Możemy go tutaj zamienić na inny, bądź też zmienić masę na inną, w zależności od naszego zapotrzebowania i bilansowania niedoborów czy też nadmiarów. Tą ostatnią kwestią dziękuję za Twoją uwagę i czas. Pozdrawiam Cię serdecznie i do następnego razu.